Cześć wszystkim, z tej strony Fawoniusz i witam was w kolejnym materiale na kanale. W dniu dzisiejszym w poszukiwaczach internetu z O L X. Tak jest, słuchajcie, w dniu dzisiejszym będziemy poszukiwali komputery do gier na tej właśnie platformie. Zobaczymy, czy te komputery będą w jakikolwiek sposób lepsze od tego, co mogliśmy zobaczyć na Allegro, bo no przypomnę, na Allegro działa się po prostu patologia. No i zobaczymy, czy może uda się jakieś starsze nawet komputery znaleźć. Być może jakiś komputer do stówki również się znajdzie, więc myślę, że czas przejść do działu komputerów na elektronice. No i zaczynamy, zobaczymy, co się trafi. No i zaczynamy pierwszą ofertą, którą można spokojnie by wyśmiać, ale zobaczymy, zobaczymy, co my tutaj mamy. Specyfikacja komputera Intel Core i dziewięć... Co? Dobra, odwołuję. Core i trzy dziewięć tysięcy sto F. Pieski mi szczekają. I pewnie przez najbliższą godzinę nie przestaną, więc nagrywam dalej. Okej, jestem zaskoczony, że to nie jest żaden model z serii dwa tysiące albo nawet trzy tysiące. E, karta graficzna G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt Super, cztery gigabajty D D R sześć. Prawdę mówiąc, cztery gigabajty na kartę graficzną to tak troszeczkę za mało. Dobrze by było wybrać model z większą ilością V RAM-u, ale powiedzmy, że to jest model budżetowy. trzy tysiące sto. Czy ja wiem, ja bym raczej nie dał za taki komputer, wolałbym sam sobie złożyć. Ale procesor, no, nie jest to aż taki szrot. Do tego dochodzi jeszcze monitor, tutaj można wyczytać, że siedemdziesiąt pięć herców z matrycą I P S. No, to dobrze, dobrze. Akurat to nie jest aż taki zły zakup. Nie wiem jak z rozdzielczością, ale podejrzewam, że może być Full H D. Co mogę o tym zestawie powiedzieć, że no jest całkiem, całkiem dobry. Myślę, że opłacalny nawet. trzy tysiące sto, jeżeli ktoś nie umie składać komputerów, a chce jakiś komputer do gier w tej kwocie, to myślę, że mm, no nie jest to wcale taki zły zakup. No i markowy zasilacz to klucz do bezpieczeństwa. Silentium P C, haha. No widać, że ktoś tutaj się zna i nie chce robić komputerów z Allegro. To jest ciekawe, że serwis O L X, który czysto teoretycznie ma mniejszą cenzurę, e, znaczy cenzurę, źle to powiedziałem, na którym e, no widać, że to jest bardziej taki serwis do ogłoszeń e, lokalnych, można znaleźć o wiele lepsze komputery niż w certyfikowanym sklepie. No, co, coś to już musi mówić. Kolejny Ryzen, tym razem z kartą graficzną R X pięćset siedemdziesiąt, kolejna budżetowa konstrukcja oparta na podzespołach A M D. Z, to jest Vistpro? Na pewno Cruxa, nie, nie jestem pewien, nie? Nie, nie znam się za bardzo na tych obudowach. A, pamięć RAM szesnaście gigabajtów.
O taktowaniu trzy tysiące megaherców, to bardzo dobrze. Krux Halo R B G jednak, czyli że to nie jest Wist. Nie wiem, nie znam się na Cruxie. <clears throat> Nie wiem, jeżeli chodzi o zasilacz. Nie mówię, że ten komputer jest zły, ponieważ dwa tysiące czterysta, no dobra, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. Jak na komputer stacjonarny z procesorem <laughs> nawet lepszym od mojego. Co prawda chyba mam lepszą kartę graficzną, aż muszę zobaczyć. No tak, ja mam lepszą kartę graficzną, no ale procesor lekko lepszy i to jest za dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. No, opłacalne, nie powiem. Ja swój komputer złożyłem za trzy tysiące, ale to było z rok temu. Więc no, łapkę w górę dla tego pana. Tutaj w ogóle widzę jakiś komputer, który jest brandowany logiem X COMu. Ile w tym, e, prawdy nie wiem. Ja muszę sobie aż to zobaczyć, e, bo... I zobaczcie, że w X-Comie to jest za tysiąc osiemset złotych. A tutaj <laughs> mamy do czynienia, e, albo facet sprzedaje to jakby bez marży, co jest bardzo mało prawdopodobne, albo po prostu sprzedaje używany komputer. Ma używany właśnie ten komputer, czyli że jednak cena do małej negocjacji, jak za tysiąc złotych za Picasso, to jest i trzy siedem tysięcy sto, osiem giga ramu, terabajt, to jest chyba H D D, czyli że komputer, e, bez dysku S S D, tak troszeczkę <laughs> dziwnie to wygląda. E, no jeżeli jest rzeczywiście z X COMu, to pewnie będzie miał jeszcze gwarancję. A to dwuletnią? No okej, okej. No po-, powiedzmy, że za tysiąc złotych, jak na zestaw brandowany logiem X COMu, no to wcale nie jest aż tak źle. E, aczkolwiek <laughs> bardziej rzeczywiście mi się zdaje, że to był składak, czyli że kupiona osobna obudowa, procesor i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście podzespoły wybrane tak, żeby to był właśnie ten identyczny komputer. E, no nie jest to oczywiście komputer do gier, bo nawet tutaj nie ma, e, karty graficznej. Intel H D Graphics to jest po prostu zintegrowana z i trójeczką. E, ale jak za tysiąc złotych do jakiegoś biura myślę, że może być. No i tuż obok tego ofertę, z którą myślę, że można zaszaleć. pięć tysięcy złotych, nie spodziewam się tutaj niczego innego jak R T X-a. No i panie i panowie, i pięć dziewięć tysięcy sześćset K. Jest dobrze. Eee, RAM trzy tysiące, ale to jest szesnaście, tak. G T X tysiąc sześćdziesiąt w konfiguracji za pięć tysięcy złotych. No, powiem szczerze, że niezła, niezła marża, tym bardziej, że zobaczmy sobie e, po raz kolejny ten Ryzen pięć tysiąc sześćset, po raz kolejny porównuję ten komputer do swojego komputera. Niby Core i pięć jest nieco lepsza, Ale powiedzmy sobie szczerze, pięć tysięcy za taki komputer jest to chyba pierwszy komputer, który, który będę musiał powiedzieć, że raczej to nie jest opłacalny komputer. Mimo tych trzech terabajtów H D D K, mm, no G P tutaj zupełnie nie pasuje, nie? W takiej cenie rzeczywiście spodziewałem się R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, być może teraz trzy tysiące sześćdziesiąt, bo będzie tańszy. E, ewentualnie już w ostatecznej ostateczności G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, ale tysiąc sześćdziesiąt, no ja już mogę to spokojnie powiedzieć, jest, y, troszeczkę, troszeczkę przestarzała. W komputerze za pięć tysięcy złotych absolutnie się to nie opłaca. Tym bardziej, że no, wątpię i to bardzo mocno wątpię, że ta karta graficzna nie była używana. Więc tutaj pierwszy komputer, który m-, mogę spokojnie odradzić. A tu jakiś dziwny składak. Kto na nich widział czternaście gigabajtów? Toż to jest... Nie wiem na jakiej zasadzie, nie? No właśnie, Intel Core i pięć cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt, czterordzeniowiec. Znowu G T X tysiąc sześćdziesiąt, no ale w tej cenie no akurat mogę, mogę się spodziewać takiej karty graficznej, plus jeden. W graficie daję drugą płytę główną z procesorem na L G A jeden jeden pięć zero, co? Nie wiem, zastanawiam się, jak to jest możliwe, żeby było czternaście giga, bo to musi być osiem giga i ewentualnie trzy dwójki, ale nie wiem, osiem cztery dwa? Dziwnie to wygląda w każdym razie. E, na pewno ta pamięć RAM nie jest jednego producenta. Dajcie mi spojrzeć do środka. No właśnie, ale... <laughs> ale dziwnie to wygląda, więc... E, znaczy podejrzewam, że będzie działało. Będzie działało. Brakuje mi tutaj troszeczkę przestrzeni dyskowej, gdyż dwieście czterdzieści gigabajtów. Zainstalujemy C S A, Valoranta, może się uda Apexa, Overwatcha i co? <laughs> No i jajco. Więc tutaj, tutaj rzeczywiście przestrzeń dyskowa jest piętą achillesową tego komputera. W każdym razie jak za dwa tysiące złotych to całkiem okej. No i okej, spotkałem się z pierwszą aukcją, którą spokojnie mogę sprawdzić, ponieważ, e, <laughs> zamiast komputera dostajemy tutaj listę tego komputera. I panie i panowie, zobaczmy na szybciutko sklepie sobie do całości ten komputer na serwisie Morele kropka net, gdyż tam został on zakupiony.
No i co muszę powiedzieć, to bardzo podobna. Niestety nie udało mi się takiej samej konfiguracji znaleźć, bo niektóre części były niedostępne. E, bardzo podobna <clears throat> konfiguracja wyszła mnie o około sześćset złotych drożej. Z zaznaczeniem, że trzeba tutaj usunąć dwieście złotych z chłodzenia procesora, bo tutaj mamy e, chłodzenie Fera. No, oczywiście Fera tutaj też się również znajduje, ale okazuje się, że gdyby kupić ten procesor w wersji dwieście złotych mniej byłoby ok. Więc tutaj byśmy mieli trzy tysiące pięćset złotych i jeżeli chodzi o płytę główną, to również nie jest e, chyba dokładnie ta sama e, płyta, ponieważ mamy tutaj B trzysta sześćdziesiąt pięć M, e, ale nie wiem, czy to nawet nie jest tak, że ta płyta jest tutaj tańsza, więc myślę, że ta aukcja się tutaj jak najbardziej opłaca. No jest z dwieście trzysta złotych tańsza. Um, no i jeszcze mamy minimum dwa lata gwarancji, więc jeżeli coś będzie e, nie ten teges z naszym komputerem, to zawsze można zwrócić już bezpośrednio do sklepu Morele kropka net. Czyli no jest całkiem okej. Alright, alright, sześćdziesiąt złotych. Miałem nadzieję w końcu na taką aukcję. Sprzedam komputer stacjonarny na zdjęciach wszystkich podzespoły. Komputer bez dysku twardego. No nie jest to za bardzo... O, bardzo ładnie to wygląda. E, problemem dla mnie hmm, to są Gale'a. cztery gigabajty mamy. cztery gigabajty w komputerze za sześćdziesiąt złotych. Karta graficzna na P C I. No proszę, z dwoma cyfrowymi już złączami. A dalej nie widzę niestety procesora, ani płyty głównej. A cztery sloty. Powiem tak, bardzo dobrze to wygląda. Bardzo dobrze. E, Socket siedem siedem pięć, więc e, będzie chyba SATA. Więc jak za sześćdziesiąt złotych? Nie, nie, panie i panowie, piszę do sprzedającego. Ladies and gentlemen, we got him. Słuchajcie. Wow, sześćdziesiąt złotych. W, koń-, w końcu trafiłem na coś, co faktycznie <laughs> może do mnie przyjść. Z tego cholernego O L X-a. E, śląskie. Nie wiem, czy facet zgodzi się e, na... Nie będę pokazywał telefonu. Zgodzi się na wysyłkę z pobraniem. Jeżeli tak, to mam już materiał na następny film. A z tego komputera mogę zrobić naprawdę bardzo, bardzo fajną maszynkę biurową, którą później oczywiście odsprzedam dla zysku. Kiedy, kiedy on to wystawił? Dzisiaj o czternastej. No, tuż po nagrywaniach do niego piszę. Lecimy dalej. Komputer gracza za czterysta złotych, G T X pięćset pięćdziesiąt. <laughs> Chyba wydaje mi się, że rzeczywiście jest to bardzo tanie rozwiązanie. E, Quad Q osiem tysięcy trzysta, więc no tutaj no spora przecena. E, moduł Wi-Fi i H D M I na płycie głównej, co za bardzo nie jest e, E, jakby potrzebne, ponieważ no właśnie na karcie graficznej jest wyjście H D M I wraz z V G A oraz normalnym D V I, którego obecnie sam używam. Komputer w stanie idealnym działa błyskawicznie, jak nowy, czyściutki wewnątrz. Bardzo chętnie bym ten komputer wewnątrz zobaczył. Zainstalowany Windows siedem. Eee, wynik podstawowy pięć dziewięć może być. Kar-, <laughs> karta graficzna. Pamięć RAM D D R dwa niestety, więc widać, że jest to stary komputer gamingowy. E, złożony już jakiś czas temu i teraz sprzedawany najpewniej dlatego, że się kupiono, e, że się za-, e, sprzedający zaopatrzył w nowy komputer, ale za czterysta złotych jest to bardzo fajna maszynka do gier G T X pięćset pięćdziesiąt, Quad Q osiem tysięcy trzysta, no brać i grać za czterysta złotych jest to bardzo fajna oferta. Komputer P C na części. Jestem bardzo ciekawy, czy to będzie Pentium. Hmm. Co my tu mamy? Ostatnio był używany około osiem lat temu, więc będzie, będzie tutaj rzeczywiście. No widać już te I D E, widać tutaj będzie A T A. A, ale obudowa myślę, że dość ikoniczna. Po-, powiedzcie mi, kto w szkole nie miał takiej obudowy w pracowni informatycznej, bo ja pamiętam, że aż w dwóch moich szkołach była właśnie ta obudowa, więc dla mnie jest to ikona komputerów, właśnie starych komputerów z pracowni informatycznych. No i pod koniec myślę, że wystrzelimy z grubej rury. pięć tysięcy osiemset złotych, komputer A R B G z Ryzenem siedem i R T X-em trzy tysiące siedemdziesiąt z dyskiem S S D i szesnastoma gigabajtami RAM. Jeżeli to jest prawda, no to pięć tysięcy osiemset złotych <laughs> może być. Eee, działanie każdego podzespołu, aha, że to jest sprawdzane działanie. Eee, no po prostu ktoś kupuje komponenty, składa komputer i wysyła do konsumenta. Płyta główna Gigabajta. Procesor Ryzen siedem dwa tysiące siedemset. Mm, może być, może być. Nie jestem pewien, czy to nie będzie delikatny bottleneck. Najprawdopodobniej nie, ale, e, no jeszcze nie miałem w rękach R T X-a. szesnaście gigabajtów w konfiguracji dwa razy osiem. No, dual channel może być. No i karta graficzna osiem gigabajtów V RAM-u, nawet z dopiskiem O C, więc tutaj dobry zasilacz na pewno się przyda. S P C Vero L trzy o mocy siedemset watów. W sumie aż zobaczę sobie, e, tego tutaj dziada w nowej karcie. Jak to wygląda? Chyba nie jest to najwyższa półka właśnie, no. Ale myślę, że tutaj nie ma mowy, że na tym zasilaczu się oszczędzi. No właśnie, trzysta złotych. Całkiem, całkiem dobry, hmm, zasilacz. No i dysk S S D czterysta osiemdziesiąt gigabajtów.
Nie ma mm, niestety dysku H D D, co tutaj może troszeczkę koleć w oczy. No ale myślę, że jeżeli komuś zależy o ciszy, no to, no to nawet S S D K tylko i wyłącznie zaakceptuje. Zestaw fabrycznie nowy na gwarancjach producenta oraz dodatkowo naszej serwisowej. Każdy zestaw jest testowany, bla bla bla, czyli że po prostu sklep komputerowy działa na platformie O L X. No co mogę powiedzieć, za sześć tysięcy nie spodziewałbym się niczego mniej. Co prawda <laughs> może bym się spodziewał jakiegoś lepszego zdjęcia karty graficznej. Dysk S S D poważnie jest na SATA? Myślałem, że na M dwa. No tak, nie ma rzeczywiście powiedzianego, czy to jest na M dwa, czy na S S D. No ale płyta główna również całkiem fajnie wygląda. No myślę, że no okej, bym powiedział, jak na tą cenę. Okej, słuchajcie, tych komputerów oczywiście jest masa, jeszcze jest bardzo, bardzo dużo. <laughs> Pozdrawiamy z masło, <laughs> zaraz będą pewnie komentarze. E, no i myślę, że mm, na tym możemy poprzestać, naprawdę, bo nie chce mi się jeszcze tych dwudziestu pięciu tutaj e, stron przewertowywać, podczas kiedy i tak mam materiału tyle, że będę musiał co nieco pewnie troszeczkę powywalić. E, słowem podsumowania. Mam wrażenie, że użytkownicy, którzy korzystają z platformy O L X, są już nieco bardziej świadomi tego, co kupują. Dlatego też tutaj nie spotkamy się z pchaniem, e, tego właśnie R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, tylko po to, żeby był ten R T X do procesora, e, i siedem z serii dwa tysiące. E, no bo tutaj, no serio widziałem naprawdę bardzo fajne oferty niektóre. A niektóre rzeczywiście z zyskiem dla sprzedającego, no ale to nie jest marża pokroju stu procent. Nawet niektóre są tańsze niż, e, z ogłoszeń Morele czy X-Komu. Dlatego wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo fajne miejsce, żeby znaleźć jakiś komputer dla siebie. Oczywiście są to komputery używane i należy to mm, na swojej pale, e, wyraźnie zaznaczyć. No niektórzy rzeczywiście zdarzają się tutaj jakieś oszustwa, więc jeżeli będziecie korzystali z portalu O L X, to najlepiej korzystać z, e, wysyłki za pobraniem, tak co najmniej. Słuchajcie, co do tego komputera za sześćdziesiąt złotych, ja już napisałem do sprzedającego, on napisał, że wysyłka jest możliwa. E, zapytałem się jedynie, ile będzie taka wysyłka kosztowała, e, za pobraniem, więc najprawdopodobniej już niebawem wiecie, czego się na kanale spodziewać. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak taki komputer mógłby sobie poradzić w grach. E, no, wyobraźcie sobie tytuł komputer za osiemdziesiąt złotych w test w grach, oczywiście. <laughs> Wątpię, żeby, e, udało mi się coś, e, fajniejszego na nim odpalić, ale sądzę, że możemy się wszyscy bardzo fajnie zaskoczyć. Tak więc słuchajcie, to by było na tyle. E, piszcie komentarze, gdzie mam powędrować w następnym filmie, e, jakie sklepy również mam zobaczyć, jakie oferty tam dla mnie znajdziecie. E, no i co? No i myślę, że widzimy się już za Nie wiem, tydzień. <laughs> Spokojnie, nie zamierzam odchodzić z YouTube'a. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!